Dzień dobry, w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić szarlotkę na spodzie z kaszy jaglanej. Tutaj już w misie mam kaszę jaglaną zalaną właśnie wodą. Kaszę jaglaną przepłukałam dwukrotnie, raz wrzątkiem, raz zimną wodą, po to, aby usunąć właśnie smak gorzki tutaj z tej kaszy. I tutaj mam pół szklanki kaszy i zalałam szklanką wody. I dodałam do tego dosłownie łyżeczkę odżywki białkowej o smaku karmelowym, żeby taki posmak był. Zamykamy całość. Jedną ręką jest to trudne. I później wracam do Was już po zamknięciu. Nastawiamy goto-, na gotowanie kaszy. Będzie to tutaj czas, który będziecie widzieli, to będzie chyba piętnaście minut. Tak, piętnaście minut, stopnie dziewięćdziesiąt i dwa obroty, ale wsteczne i tak pozostawiam ustawioną maszynę. I powiem Wam, że gotowanie kaszy jaglanej w ten oto sposób bardzo ułatwia mi funkcjonowanie, bo muszę tego pilnować, a, a na przykład jaglanka z tego, z jakimś mleczkiem jest jak najbardziej smaczna. Tutaj mam już malutką tortownicę wysmarowaną właśnie tutaj olejem kokosowym i posypałam tutaj to mąką z kaszy jaglanej. Robiłam właśnie mąkę z kaszy jaglanej i tutaj obsypałam, żeby nie dodawać bułki tartej na spód. Tutaj mamy jabłka. Tych jabłek jest około osiemset gramów. Do tej małej tortownicy w zupełności wystarczą. Jabłka ścieram na grubych oczkach. Myślę, że to też widać, jak to, jak to wygląda. Później w dalszym procesie będziecie widzieli, jak tutaj kasza wygląda po, w procesie końcowym, ale póki co skupmy się na, na jabłkach. I ścieranie tych jabłek na, na tarce przyspiesza pracę. Tutaj, jak widzicie, jest już kasza jaglana ugotowana i będziemy ją przekładać, kochani, do tortownicy. Jeśli Wam ta kasza zostanie, to oczywiście możecie ją wykorzystać na przykład do tutaj jaglanki. A ja bardzo lubię, dodaję owoce i mamy gotowe na przykład śniadanie. Z racji tego, już ja to robię bardzo wcześnie rano, to to też ułatwia mi już śniadanie mam po prostu zrobione. A rano robię ciasto, żeby na popołudnie ono było już gotowe. A zatem wykładamy kaszę jaglaną na spód tortownicy, uklepujemy to, przykleja się ona do łyżki.
Zatem też nie jest to takie szybkie, jak mnie się by to wydawało, czy też w jakiś tam sposób chciałabym, aby się to tutaj realizowało. No i ugniatam, wyrównuję powierzchnię. Zwróćcie uwagę, żeby nie, nie dać tej kaszy za dużo, bo później ten spód jest gruby i mnie, jak później zobaczycie, on wyszedł dosyć, dosyć wysoki. I jeśli nie lubicie takich spodów, które mają znaczną powierzchnię, to warto dać tutaj patrzeć ostrożnie na to, ile się dodaje tej, tej kaszy. Za chwilkę zobaczycie, jak to wygląda w efekcie finalnym. O, właśnie w ten oto sposób. Teraz do jabłek będę dodawała no tutaj e, łyże, łyżkę e, cukru trzcinowego, pół łyżeczkę e, cynamonu i to w zupełności wystarczy. Oczywiście listę składników będziecie mieli w opisie, w opisie filmu, tak abyście mogli do niego wrócić. I jabłka właśnie przygotowane w ten sposób od razu daję na, na tortownicę. Oczywiście jeśli wolicie je przesmażyć wcześniej, to jak najbardziej możecie. W ten sposób zrobione jabłka, one troszeczkę inaczej smakują w, w szarlotce, w szarlotce. One są takie, nazwijmy to al dente wyciągnięte. Jeśli lubicie coś przygryźć, to wtedy będzie Wam to pasowało. Jeśli nie, no to warto to sobie wcześniej przesmażyć. Mąka ryżowa. I tutaj dodajemy mąkę ryżową. I ja tutaj zrobiłam tego za dużo. Dodawałam sto pięćdziesiąt gramów właśnie mąki ryżowej. Do tego było siedemdziesiąt pięć gramów cukru trzcinowego, siedemdziesiąt pięć gramów oleju kokosowego i tutaj pół łyżki tutaj cynamonu, czy łyżeczka cynamonu. I w ten sposób też robiłam kruszonkę. I tej kruszonki wyszło mi naprawdę całkiem sporo, zatem możecie sobie zmniejszyć ilość lub wykorzystać tą kruszonkę po prostu do, do innego przepisu, czy też do czegoś zupełnie innego. Też gdzieś tam tę, tą torownicę wzięłam sobie po prostu bardzo, bardzo malutką. No i ta <laughs> kruszonka po prostu wyszła w dużej, w dużej ilości.
I tak prezentuje się już kruszonka wyłożona na tutaj tortownicy, na jabłkach. No zatem widzieliście, że część mi została. Teraz zabieramy tortownicę, będziemy wkładali do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i będziemy piekli to przez około trzydzieści, trzydzieści pięć czy trzydzieści pięć minut, w zależności jaką macie tutaj moc piekarnika, możecie to o, na przykład zwiększyć jeszcze o kilka. Tak wygląda już gotowa szarlotka, już upieczona. Za chwilkę będziecie wy-, widzieli ją wyciągniętą właśnie z tej obręczy, bo ta tortownica ma właśnie wyciąganą obręcz. Tak się prezentuje, jak widzicie, ten spód całkiem spory wyszedł, tak naprawdę pół na pół z jabłkami, zatem jeżeli wolicie tutaj mieć mniejszy ten spód, to polecam dawać mniej kaszy. A tak prezentuje się na zdjęciach szarlotka. Powiem Wam tak, wyszła naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Dałam nawet spróbować mężowi i powiedział, że całkiem znośne, choć on słowo tutaj fit niedobrze znosi. Zatem ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!